Cześć widzowie, ja jestem Michał, to jest kanał Cyna i Ołów, a to jest karabinek S A R osiemdziesiąt, który, jak dowiedzieliście się pewnie z poprzednich odcinków na moim kanale, trochę go modyfikuję. No i dzisiaj dostałem do montażu szynę na ten karabinek. To jest szyna, która e, jakby odpowiada duchowi tych modyfikacji, które ja w tej broni przeprowadziłem, mianowicie wszystkie te zmiany, które tutaj wprowadzam, mają za zadanie nie naruszać konstrukcji karabinka, czyli ja jeżeli zde-, zdecyduję się zwalić to łoże, e, zwalić chwyt, e, zrobić cokolwiek innego, to za pomocą, e, prostych narzędzi jestem w stanie przywrócić ten karabin do stanu absolutnie, e, pierwotnego, fabrycznego. I tak jest również, e, z tą szyną, którą montuje się na standardowej szynie, która, e, jest tutaj, e, zamontowana przez producenta, taka dosyć symboliczna, o nietypowym rozmiarze, e, szyna, e, w rozmiarze siedemnastu milimetrów, e, na którą nie bardzo można coś dopasować, ale mądrzy ludzie, tutaj jeden z kolegów, który ogląda mój kanał, okazuje się, e, że ma siły, środki i pomysły, e, żeby takie rzeczy robić. Tu możecie sobie zobaczyć, jak ten element wygląda. To jest bezczelna reklama. Wolno mi to zrobić, dlatego że za ten film YouTube, e, nie zapłaci mi ani grosza, dlatego że jeżeli, e, w filmie pojawia się jakikolwiek element, e, że tak powiem, akcesoryjny, do, dokręcany do A R-a, to, e, z natury rzeczy, e, użytkownik jest, e, karany demonetyzacją takiego filmu, więc, e, ja po prostu na tym filmie nic nie zarobię, za to pokażę dobry produkt człowieka, który go wykonał. E, ten, e, te, tą szynę możecie sobie w internecie kupić, e, i założyć ją na ten karabin. Jak to się odbywa? E, karabin trzeba częściowo rozebrać, znaczy no właściwie prawie całkowicie rozebrać. I teraz możemy już sobie, e, odblokować suwadło. Nie trzeba go całkowicie wyjmować, wystarczy go zluzować, dlatego że mm, ja również przy montażu tego łoża zrobiłem to tak, że ono jest blokowane dokładnie identycznie mm, jak, e, fabryczne łoże, w związku z czym wysunięcie, e, suwadła powoduje odblokowanie górnej części łoża i w tej chwili możemy już montować naszą szynę. Szynę montujemy po prostu poprzez nasunięcie jej na, e, tą szynę, która znajduje się na karabinku, tak jak w tej chwili. I teraz należy ją tylko zakontrować. Ona ma tutaj delikatny luz, więc, y, no dobrze byłoby ją powiedzmy wyśrodkować tutaj na tej, y, na tej oryginalnej listwie. I za pomocą klucza Allena, czyli sześciokąta dwa i pół milimetra, możemy teraz ją dokręcić.
Tutaj tych śrub jest trzy. No ale szynę już sobie dokręciliśmy, więc możemy z powrotem zablokować w karabinku e, suwadło, to znaczy nie, nie możemy. Musimy najpierw założyć przednią część łoża, żeby to wszystko miało ręce i nogi. I na tym właściwie cały montaż się kończy. Karabinek możemy poskładać. E, przy składaniu przy sarze zawsze warto pamiętać, żeby kurek był napięty, natomiast dźwignia bezpiecznika automatycznego musi być odblokowana, czyli tak jakby należy ją przesunąć w przednim kierunku, dlatego że po złożeniu, jeżeli złożycie to w nieprawidłowej pozycji, to karabinek albo się nie da złożyć, albo nie będzie funkcjonował poprawnie. Zdarzyło mi się to, więc dlatego o tym mówię. Karabin mamy złożony. Całość wygląda tak. W sumie jak na to wszystko patrzę, to właściwie zastanawiam się, czy nie warto byłoby do tej konkretnej kombinacji, którą ja sobie tutaj buduję, nie przedłużyć tej szyny aż do miejsca, żeby ona się zetknęła tutaj praktycznie z tym łożem. Tutaj nie mam tego delta ringu oryginalnego, który jest na A R-ach, dlatego że tutaj jego montaż nie jest konieczny, no i on w ogóle tutaj by się nie zmieścił. Natomiast jeżeli ta szyna byłaby przedłużona tutaj aż do, aż do, aż do te, tego łoża, to moim zdaniem wyglądałoby to jeszcze fajniej. Jeżeli autor mnie ogląda, autor oczywiście tej wspaniałej modyfikacji, to ja się z tobą skontaktuję, ponieważ no nie wiem oczywiście, czy będziesz miał czas, siły i środki, ale ja bym sobie tutaj założył taką szynę, tylko ja bym ją po prostu wydłużył, dlatego że ona praktycznie, jeżeli dojdzie mi tutaj do, do łoża, no to, to, to wszystko będzie tak spójnie wyglądało, nie będzie tutaj takiego wybrania w tym miejscu. Natomiast tak czy inaczej, pierwotny efekt w postaci możliwości założenia przyrządów optoelektronicznych na Sara, nawet całkowicie stokowego, czyli takiego, w którym nic nie modyfikowaliście, dzięki zakupie takiej szyny, no po prostu sobie momentalnie rozwiązujecie, w związku z czym e, uważam, że to jest naprawdę dobry zakup, porządnie wydane pieniądze i, i podejrzewam, że dla osób, które chciały kupić Sara, ale na przykład martwiły się, że nie założę sobie na niego kolimatora, no to problem właściwie przestaje istnieć. Tak wygląda szyna do karabinka S A R. W tym odcinku wszystko. Będę się starał kolejne modyfikacje w ramach dostępnego czasu również na kanale opisywać. Cześć, na razie.